Witam Was, moje kochane skorpiony. Dzisiaj z rana robię takie czytanie krótkie dla Was, on i ona, bo musimy się dowiedzieć przecież na tematy miłosne, jeżeli chodzi o skorpiony. Bardzo jestem ciekawa, co u Was w Waszym emocjonalnym życiu się dzieje. Trochę jestem jeszcze zaspana, mimo tego, że już od 5 nie śpię, bo przecież jestem mamą i trzeba się wszystkim dookoła zajmować. Nie ma spania dla Katarzyny zdecydowanie. Także, kochane moje skorpiony, zaczniemy od Was. Zobaczymy, co tu się dzieje w Waszym emocjonalnym życiu i ogólnie. Zobaczmy najpierw, co u Was. Zobaczmy najpierw, czy ta kamera mi działa. Działa mi ta kamera, bo nie ustawiłam porządnie jeszcze, nie dobudziłam się. Zobaczmy, skorpiony, co jest z Wami, jeżeli chodzi o Wasze emocjonalne, miłosne życie. Dobra, te karty mi wyskoczyły trzy. Trzy mi wyskoczyły. Mamy Page'a pucharów, mamy dwie buławy i mamy 8 pentakli. Także kochane moje skorpiony, tu jest Lovelas, tu jest ktoś ze szczerym sercem, idzie do Was, natomiast Wy się zastanawiacie, czy ja to chcę, czy ja tego nie chcę, na czym ja mam się skupić. Poczekam, zobaczę. No macie tutaj tego, patrzcie, macie tutaj tego Lovelasa. Ale to jest taka kochana osoba, to nie jest jakaś nieszczera osoba, to jest osoba, która chce Wam dać swoje serce. Natomiast Wy do końca nie wiecie, nie oceniam, bo przecież to od Was zależy. Wy musicie wybrać dla siebie najlepsze. Wy będziecie myśleć, Wy będziecie podejmować jakąś decyzję, w sensie będziecie wahać się jeszcze z podjęciem decyzji i będziecie może skupiać się bardziej na swojej pracy, na swoim hobby, na swoim działaniach. Co Wasza osoba? Co się dzieje z Waszą osobą? To może być ktoś spod znaku ognistego. Mamy królową buław. To jest ognisty znak. Baran, lew, strzelec. I co się z nimi dzieje? Oni to są osoby, które mogą również dużo podróżować, ale to są osoby, które czekają i chcą odnieść jakiś sukces z wami. I są bardzo nastawieni, jeżeli chodzi o was, o ten sukces. Na ten sukces, ja nie mówię dobrze, poprawnie po polsku. Natomiast oni też również mają jakiś konflikt. Nie wiem, czy z wami konflikt, czy jakiś wewnętrzny konflikt. Ale jeszcze się dopatrzę, bo jestem wścibska. Dobrze, kochani? Zobaczmy, jakie są wasze intencje w stosunku do waszej osoby, Skorpiony.
Wy chcecie założyć rodzinę. Wy chcecie mieć po prostu 10 pentakli. Wy chcecie coś pasjonującego, coś, co poruszy wasze serce, coś, co was popchnie do działania. Ale nie będziecie nic robić. Nie będziecie działać, jeżeli chodzi w kierunku do waszej osoby. Wy możecie się nie odzywać na ten moment, albo po prostu jesteście na jakimś takim breaku. Natomiast waszym głównym celem jest te 10 pentakli, ten dom, ta rodzina. Pieniądze w sensie dobrobyt. W sensie ja chcę mieć ten dom, ja chcę mieć wszystko w tym domu, ja chcę mieć jedzenie, lodówkę pełną, ja chcę wyjeżdżać na wakacje, ja chcę mieć po prostu dobrą pracę i szczęście w tym domu. Dzieci, męża i tak dalej. Ja chcę mieć ten taki wesoły, szczęśliwy dom, dobry dom. I ja chcę działać w tym kierunku, ale na razie, jeżeli chodzi o waszą osobę, czy wy chcecie budować z tą osobą ten dom? Jeszcze nie. Tu jest jeszcze przerwa. Tu jest... Wy musicie jeszcze się zorganizować, powiedzmy, umysłowo, odpocząć trochę. Możecie się nie odzywać. Nie wiem, dlaczego tu jest te 5 buław. Czy to były jakieś kłótnie, czy po prostu wasza osoba jest w jakimś konflikcie, ale jak już powiedziałam, sprawdzimy. Jakie są intencje waszej osoby, osoby, o której myślicie, w stosunku do was? Mi się wydaje, że to jest jakaś nowa osoba. To jest jakaś nowa osoba i ta osoba zdecydowanie czeka. Ta osoba chce, może być zmienna, ale wątpię. Mi się wydaje, że bardziej ta osoba czeka na lepszy czas. Na czas, który może przyjść niedługo, bo ta osoba chce wam dać ten kielich. Zobaczcie. To jest ta osoba z tym kielichem. Wy nie wiecie, a oni po prostu wiedzą. Wy nie wiecie, a mogą mieć jeszcze jakiś konflikt w głowie na ten temat, ale zdecydowanie idą w waszą stronę i chcą wam dać ten kielich. I czekają na jakieś zmiany. Może wy, żebyście wy zmienili zdanie? Jakie wy działania będziecie, jakie działania w stosunku do waszej osoby, Skorpiony? Jakie działania podejmiecie? Wy też napiszecie. Dużo miłości, dużo takich uczuć, ale to jest taka miłość, to są dopiero początki, to jest takie flirtowanie, to jest takie miłe wiadomości, to jest taki dopiero początek, takie coś nowego między wami. Takie miłe, słodkie. Z obydwu stron.
Niektóre z Was, skorpiony, możecie mieć wrażenie, że znacie tą osobę już przez dłuższy czas, że to jest ktoś, kogo już kiedyś znaliście. Możecie mieć takie wrażenie. Zdecydowanie pozytywne uczucia. Natomiast wy nie chcecie o tym mówić. Wy się tak jakby, nie wasze ego, ale wy tak jak gdyby, nie wiem, czy się boicie, bo macie siłę, ale tak na razie się wstrzymujecie, żeby o tym mówić. Wstrzymujecie się, żeby coś powiedzieć, że tak, lubię was i w ten sposób. Nie chcecie jeszcze tego powiedzieć, nie chcecie o tym mówić jeszcze. Może trochę się zamknęłyście w sobie. Także jeżeli chodzi o jakieś akcje, nie, wiadomości, tak, ale wy nie będziecie aż tak do końca otwarte dla tej osoby. Tu jest taka, ja mam taka energia, taka miła, takie flirty, coś miłego, słodkie wiadomości, słodkie wspomnienia w tym stylu. Ale wy jeszcze chcecie trochę odpocząć, wy jeszcze chcecie mieć tego breaka takiego. Działania waszej osoby w stosunku do was, zobaczmy. Ta osoba jest szczęśliwa, ta osoba chce być szczęśliwa emocjonalnie. Również ta osoba też się może blokować. Ja tutaj widzę, że wy możecie nie rozmawiać albo po prostu się sprawdzacie jeszcze. Ta osoba również ma jakieś problemy. Nie wiem, co jest dla tej osoby jakimś ciężarem. Zdecydowanie zobaczmy najpierw te 5 buław, bo to mnie najbardziej interesuje. Co to jest za konflikt? Ta osoba może się bać, że zostanie przez was oszukana, że może się przejechać. Ta osoba mi się wydaje, że boi się, nie chce ładować jakichś uczuć, bo boi się zostać oszukana, zostawiona na lodzie. Nie ufa, to nie jest osoba bardzo ufna. Po prostu mi się wydaje, że boi się ta osoba. Nie wie dokładnie, co ma myśleć na wasz temat. Nie wie, czy może wam ufać, nie wie, w którą może stronę iść, jeżeli chodzi o was, dlatego czeka na zmiany. Ta osoba chce odnieść wami sukces, ta osoba jest wami zafascynowana, ale tak jak gdyby się bała jeszcze zrobić kroki. To jest konflikt w nich. Oni nie wiedzą tak naprawdę, co mają myśleć o was, jak mają działać, jeżeli chodzi o was i sami się również boją, sami mają trochę zamieszanie w głowie, jeżeli chodzi o was. Patrzcie, tu jest konflikt, oni są w konflikcie. Nie wiem, czy są w konflikcie z wami, czy to jest ich konflikt wewnętrzny, bo patrzcie, 5 buław na 5 buławach. Oni się boją, oni nie chcą być oszukani, oni może się zastanawiają, czy to wy, czy mają po prostu szukać sobie kogoś innego. Do końca jeszcze nie wiedzą.
Dlaczego oni się blokują? Dlaczego tu jest 7 buław? Blokują się przed nową miłością. Nie chcą popełnić błędu, dlatego się blokują. To nie jest nic negatywnego, jeżeli chodzi w stosunku do was. Ta osoba was bardzo lubi, ta osoba chce wam dać ten kielich, ale z drugiej strony ta osoba nie chce się być oszukana, ta osoba nie chce się po prostu przejechać na tej nowej miłości. I zdecydowanie to jest jakieś nowe uczucie, nowa miłość, a oni się bronią przed tym jeszcze. Nie ufają. Patrzcie, nowy start, nowa miłość, zdecydowanie. Tylko ta nowa miłość, oni się bronią przed taką miłością, przed związkiem takim bardziej stabilniejszym, bo po prostu nie chcą się przejechać. Powtarzam się już. Patrzcie, oni zdecydowanie się bronią przed nowym startem z wami. Mamy 3 asy. Przed tym się bronią. Dlaczego się bronią? Dlaczego mamy tutaj 10 buław? Ale nie ma tu żadnych złych kart. Oni dobrze o was myślą, tylko to jest ich wewnętrzny konflikt, ich wewnętrzny problem. Może dlatego się nie odzywają, może nie wiedzą, jak się do was odezwać. Boją się. Oni się tu przejechali bardzo. Ta osoba miała te 10 mieczy. Patrzcie, 10. To coś się zakończyło w ich życiu niefajnie. Mamy tutaj 10 mieczy, 10 buław. Mogą wam powiedzieć o tym, o swoich przeżyciach, dlatego się boją. Dlatego się boją. Tu była jakaś osoba ważna w ich życiu i oni się przejechali na tej osobie. Dlaczego mamy koło fortuny? Na to oni czekają. Dlaczego oni czekają? Czekają, oni się sami zatrzymują, bo bardzo uważają was za atrakcyjne, skorpiony. Oni się sami bardzo, tu jest dużo, dużo, są bardzo wami zafascynowani. Tylko nie mówią o tym, nie powiedzą wam o tym, ale bardzo im się podobacie, skorpiony. Bardzo im się podobacie. Natomiast wy też ich bardzo lubicie i też nic nie mówicie. Jest ten flirt. Jaka przyszłość czeka ten związek? Jaka przyszłość, jeżeli chodzi o ten związek? 8 pentakli. Trzeba będzie jeszcze trochę popracować, ale to nie będzie praca nad tym związkiem, ale to nie będzie jakaś ciężka praca. To będzie praca, którą chcecie podjąć z radością. Ten związek przyniesie wam jakąś odnowę. Ten związek zawiezie was na spokojniejsze wody. Ten związek sprawi, że wasze życie stanie się spokojniejsze. To jest taki spokojny związek. To jest taki związek, który wam przyniesie ukojenie. Trzeba będzie włożyć trochę pracy, ale wy dzięki temu związkowi popłyniecie na spokojniejsze wody.
Jeszcze jest czas, żebyście się pouczyli sami siebie, żeby się poznali, posprawdzali. Wejdźcie na internet, posprawdzajcie wszystkie Facebooki, Instagramy i tym podobne. Tu jeszcze będzie, i tu jest trochę jeszcze nauki, jeżeli chodzi o ten związek. To jest świeży związek, to jest nowy związek. Ta osoba się trochę jeszcze blokuje, bo się boi. Tu są jakieś wydarzenia z przeszłości, które ich bardzo bolały i wy również do końca nie wiecie. Ale jest taka między wami taka słodka energia, miła energia. Ta osoba jest zdecydowanie zafascynowana wami, ale nie wie dokładnie, co jeszcze myśleć. Wy natomiast również nie wiecie, co myśleć, ale też bardzo, bardzo lubicie tą osobę. Także tutaj w te gierki, no musicie trochę jeszcze, może będziecie musieli trochę pograć dłużej, bo musicie się jeszcze poznać. Ale zdecydowanie popracować, poznać, posprawdzać, poznać się bliżej, ale zdecydowanie ten związek przewiezie was na drugą stronę. Ten związek was przewiezie na te przepłyniecie na te spokojniejsze wody. Ten związek wam przyniesie trochę, trochę takiego spokoju. Wy się może jeszcze trochę blokujecie, nie wiecie, co myśleć, nic nie mówicie. Ta osoba się trochę blokuje, jest bardzo wami zafascynowana, blokuje się jeszcze przed nowym startem, ale czas. Potrzebny tu jest czas i zmiany. Mamy koło fortuny, także zostawcie to wszystko wszechświatowi. Poczekajcie, poznajcie się bliżej i powodzenia. Buziaki, skorpiony, pozdrawiam Was. To było Wasze czytanie, on i ona. Jak Wam się podobało, jak się zgadza, jak rezonuje, przyciśnijcie lajki, komentujcie i do później. Pa, pa, pozdrawiam Was serdecznie.